Tu isaacówka, czyli kanał The Binding of Isaac, tu kolejny już odcinek z Don't Starve'a. Plan na ten odcinek jest jeden. Zabić bossa. I napakować bica. Czego? Nawet nie pamiętam do końca, na czym skończyliśmy. Gdzie był ten boss teraz? Może sobie zróbmy zbroję. Jakby ktoś nie wiedział, podstawą przy tej maszynie nauki jest zrobienie zbroi świńskiego hełmu. Drewnianą też można, ale nie trzeba. Misja znaleźć bossa. Przywoływaczkę, tą, którą pokazywałem w ostatnim odcinku. Sekundę, chwilę. Gdzieś tu. Tutaj. Tutaj. <clears throat> No, jesteśmy na miejscu. Zapomniałem zrobić broni. Zapomniałem pieprzonej włóczni. Yy. To się naprawi. Yy. Dobra, <laughs> mogę zrobić maszynę nauki. Pokój pizza. Jakbyście nie widzieli, tamte świnie są bardziej agresywne niż zwykłe. No. No. Plecaka też zapomniałem. A to się nadrobi. Nie wiem to. Zużyjemy jeszcze sztangę, super. I idziemy. Aha, już mi się zbroja kończy, super. Nie schrzań tego. Ech. Mm. Mogłem podbiec, wziąć i uciec. Oczywiście. Marchewki chyba trochę zdrowie dawały.
Czy to się nagrywa? Nagrywa, bardzo dobrze. Ile ja tych marchewek miałem? Co ja robiłem w ostatnim odcinku? Plan jest taki, by teraz ich unikać. Podejdź tu. Nie, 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 ty sobie tam idź. To trochę zajmie. Cięcie! <laughs> Koniec cięcia. Zeszły na to dwa pancerze. I mam trzy zdrowia. Super idzie. Naucz się z nimi walczyć. O, o, leczonko. I fajne przedmioty. Przywoływaczka oczywiście. I jagód... Drewno. A, maszyna się spali. Co mogę jeszcze ładnie zrobić? Nie wiem, pancerza więcej. Dobra, nie wiem, czy damy radę naklepać bossowi. Jakaś sztanga lepsza jest. U. Potrzeba marmuru. Uuu. Będzie można zrobić. Nie ukrywam. Oczywiście tamte świnie się jeszcze potem odrodzą. Świetnie. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jakbym otworzył tamtą skrzynkę bez zabijania ich, to by się zamienili w świniołaków tak zwanych. E. Pojawił się i znikam. E. Czemu mnie chcesz bić?
Okej. To była zwykła świnia. Nie obrońca. Co za to, że chciałeś mnie zabić. Suszyłem prawie całe marchewki. Bogactwo. O, nie spaliło się. No to niszczymy. I kolejne pół godziny wracania. Albo jeszcze tutaj poniszczymy domy. <laughs> Nie zwracam na to uwagi. Wszystko im zniszczyłem? Nie, nieważne. Dwa hełmy zużyłem, Boże. No, chyba też wystarczy. I wracanie. Uuu, uhu, marbur. Tutaj był. Eee. Ile potrzeba? Cztery, super. Tu mój stary kilo, z tego co pamiętam. Tak. Zdziwiło mnie to. E, kolejne. To była wyprawa dłuższa niż się tego spodziewałem. A jeszcze leczenia na bossa potrzeba. Ojej. O, o. Czy znaleźliśmy, znaleźliśmy bagno, robimy klatkę. Te ptaka. I łapiemy ptaka. Nie wiem, czy zdążymy bossa. Jak jest w tytule, że robimy bossa, to wtedy robimy bossa, jak coś. O ty gnoju. Chodź tu. Chodź, chodź.
Mm. Powinienem przestać walczyć. E, mi, nie, nie, nie powinienem. O, jestem na dwa hity, nie na jeden. Ty tu byłeś. Mm. Ja jeszcze tu wrócę. No, chodź, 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 daj, daj leczenie. Daj, daj leczenie. Ej, nie dał leczenia. Ale dał kolegów. Którzy też nie dali leczenia. A zabiłbym go. A zabiłbym. To daje życie? <laughs> To, damy sobie radę. Jak ja teraz żarci morduję. Dajcie życie. Yy... To chyba nie daje. O, nie daje. Gdzie ty byłeś? O, tu byłeś. O, już. Jak się wywalę na matce, to nie pokonamy bossa. Dobra, nie będę czekał, idziemy już do niego. Mm. Jest na... A, na dwa hity. Mhm. Ja już prawie dwa dni biję mackę. Dobra, poddaję się. Mm. Jak mi się przyda. Macka mnie zabija, ja chcę na bossa iść. Leczenie.